Witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony oczywiście Maja i dzisiaj razem z moim chłopakiem zostaniemy rodzicami. Ale nie tylko, ponieważ to zadanie będzie nieco bardziej skomplikowane. Wyobraźcie sobie, że w środku nocy ktoś przychodzi do waszego domu i chce zabrać z niego wasze dziecko, a wam zrobić krzywdę. Gdy dzwonicie po pomoc, okazuje się, że patrol policji może być u was najwcześniej dopiero o 7 rano, a do tej pory musicie poradzić sobie sami. To wszystko wydarzy się dzisiaj, oczywiście w Robloxie, gdzie naszym zadaniem będzie ochrona dziecka i przetrwanie całej nocy. Ale zanim zaczniemy, pamiętajcie, aby zostawić suba z dzwonkiem na tym kanale, no i oczywiście łapkę w górę, bo na 10 tysięcy lajków lecimy z kolejnym odcinkiem. A teraz zaczynamy.
No nie powiem, trochę się stresuję.
No ja też, tym bardziej, że dzisiaj oprócz tego, że my musimy przeżyć, to jeszcze musimy chronić dziecko przez całą grę, przy czym jest to dla nas na pewno duże wyzwanie.
No musimy pokazać po prostu, że jesteśmy dobrymi rodzicami, że nadajemy się na to, tak? I że potrafimy upilnować dziecko.
No.
Dobra, budzimy się z tego, co widzę.
O! Która jest godzina? Jest naprawdę zimno.
Może na sam początek zobaczmy, jak wygląda nasz dom, tak? Co mamy w naszym domu? Mamy na pewno obraz ziomeczka, który sobie śpi.
Mamy super fajny obraz kota, który bardzo mi się podoba. Mamy szafę.
Mamy Maję.
Mamy Milana, mamy 3 łóżka.
To jest dobre pytanie, po co są nam trzy łóżka?
Może jak dziecko urośnie, żeby z nami spało.
No to by było nieco dziwne. Ale dobra, tutaj ogólnie mamy piwnicę i tutaj mamy od razu też pierwsze zadanie, żeby wziąć drewno z zewnątrz i po prostu włożyć je do pieca.
No tak, żeby nam było ciepło. Jest tutaj bardzo dużo szaf i dużo takich dyniek, jak z Halloween.
O, a tutaj jest nasze dziecko, popatrz, coś mu się dzieje nie tak. Po co on tak macha głową?
A nie wiem, może ma jakiś sen. No, że tak powiem, średnie to dziecko nam się wylosowało.
Trochę tak, ale trudno. Ogólnie mamy godzinę pierwszą rano.
Od kiedy pierwsza to jest rano? Pierwsza rano. Pierwsza w nocy.
Dobra, ogólnie chata mniej więcej sprawdzona. Myślę, że możemy iść wykonywać nasze pierwsze zadanie. Kurna!
<laughs>
Trafiłaś idealnie, jak drzwi otworzyłem.
Ziutek się tak wystraszył. Tak mi po słuchawkach poszło, że nawet nie wiem, czy było to słychać. Tak się wydarł. <laughs>
Aż mnie plecy bolą. Ała. Idealnie, jak otworzyłem drzwi, wyskoczyła mi ta postać na ryj. Idealnie. Bierz to drewno i chodź tutaj.
O, dobra, mam. Mamy pieska! Cześć, piesku. Ej, jego się da złapać, czekaj. Jego można kupić.
Można kupić psa strażnika. Ej, dobra, ja go kupuję.
Kup go!
Patrz, on chodzi normalnie.
A bo on teraz pilnuje wokół domu.
O, popatrz, jaki tutaj jest w ogóle napis na drzewie. Nie jesteś tu sam.
To fajnie. Ej, tu jest normalnie ulica, latarnie, ławka pod latarnią.
Dobra, wracaj do domu.
Pies za mną chodzi, pilnuje mnie.
O, i pali się. Już będziemy mieć ciepło w domu.
No i dziecko zaczęło akurat płakać.
Okej, jak dziecko płacze, to trzeba mu nakręcić pozytywkę, tak?
Tak. I wtedy śpi.
Aha.
No nie, no i teraz dzwonią nam na chatę? Czemu wszystko się dzieje w jednym momencie?
Żeby... Dziecko chcą nam obudzić.
Popatrz, jest ta babka, która mi wyskoczyła.
A czemu pies jej nie atakuje? Halo?
Może jej nie zauważył jeszcze. A nie, pies jest z tyłu. Dobra, otwieram.
Pozwól mi wejść, chcę zobaczyć dziecko. No to trudno, możesz zechcieć. Pozdrawiam. Powiedziałem ci już, że nie możesz być blisko mnie ani naszego dziecka. Żądam, abyś oddał mi dziecko. Nie, jesteś okropną matką. No właśnie, to jej z oczu widać. Wyjdź albo wezwę policję.
Bach.
Dobrze, Ziutek.
Zamykamy.
Wrócę do mojego dziecka bez względu na wszystko. No, jest to ciekawy wątek, ponieważ do naszego domu się nie dostanie, bo po pierwsze bardzo dobrze ten dom będziemy chronić, a po drugie mamy jeszcze ochronnego psa, więc jak my nie podołamy, to mamy pomocnika.
Gra się rozpoczęła. Z tego, co pokazuje nam gra, powinniśmy wezwać teraz policję. Ty się tym zajmij, a ja idę po drewno.
Tak dzielimy zadania, no dobra, no. Mi to w sumie odpowiada, bo nie muszę wychodzić z domu, w razie czego to ciebie tam ta baba dorwie. Także co, dzwonimy na policję i niech sobie ją zgarniają. Ja się nie będę użerać z jakąś, kurde, nawiedzoną typiarką, jeszcze w Robloxie. Jakbym w prawdziwym życiu miała mało wariatów. Policja, co to za nagły wypadek? Jakaś szalona baba próbuje włamać się i porwać nasze dziecko. Niestety będziesz musiała poczekać na noc, ponieważ obecnie nie możemy znaleźć żadnych policjantów w pobliżu twojego obszaru. Mhm, super. I co w takim wypadku? Na jak długo? Powinniśmy być w stanie wysłać pomoc około 7 rano. Jednostka będzie w drodze tak szybko, jak to możliwe. Nie wydaje mi się, żeby tak szybko, jak to możliwe, to była 7 rano, no ale w takim razie musimy wytrzymać jeszcze 6 godzin.
Dobra, akurat przyniosłem drewno, także jest idealnie. No i co?
Uff.
No i teraz musimy już pilnować okien, tak? Pilnować wszystkiego. Dziecko akurat płacze, także odpalamy muzę od razu.
O, i tu odlicza.
Pies, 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 patrz! Przyszła.
Co pies?
Pies pokazuje, gdzie ona jest. Próbuje nam wejść. Popatrz, popatrz, popatrz. Teraz jest z tej strony, ale dobrze, że ten pies nam pokazuje, jak ona próbuje się dostać na chatę. Ja może tutaj wyłożę banana. O kurde, no to wyłożyłem. O dobra, jest klej.
O nie, dziecko zaraz będzie płakać, to ja już to nakręcę. Czy jeszcze się nie da? Nie da się. Dobra. A ty rozpal w piecu szybko.
Ja zamykam okno, bo ona próbuje tu wejść.
Musisz rozpalić, bo zamarzniemy.
No to idź to pilnuj, bo ona wbiegnie nam na chatę zaraz.
Ale ja dziecko muszę tutaj.
Szybko.
Już nakręcam to.
Już to nam na chatę wchodzi. Nie, dobra, nie widzę jej.
Przynajmniej dziecko nie płacze. Pies szczeka.
Musimy cały czas sprawdzać okna. Dobra, z tej strony jest. Czyli najbardziej ona próbuje wejść przez okna.
No bo drzwi są zamknięte, więc jak jej nie otworzymy, no to raczej nie wejdzie.
Właśnie nie wiem. Zobaczymy. Ja tutaj pilnuję.
No ja też się staram, ale
Idź tam zakręć dla dziecka tamtym od razu.
dopiero co kręciłam. Jeszcze 20 sekund. Nie da się.
No ale możesz jeszcze raz chyba.
Nie da się wcześniej. Musi się skończyć, także to jest minus.
Ej, dobra, ten pies nas tak ratuje, że to jest hit. Dobra, może damy mleko dziecku.
Oj, trzeba to zakręcić. Ty idź rozpal.
O nie, ja muszę wyjść na dwór.
Nie masz drewna?
Bo nie ma dżemu, bo mnie goni. Ała, kosę dostaję.
Dawaj szybko! Szybko!
Zamykaj.
A! Ej, nie da się, nie da się. Dobra, biorę dziecko.
Bierz dziecko, ja się chowam do szafy.
Ja też. Tylko obawiam się, że zamarzniemy, ziutek.
Nie, właśnie wróciłem.
Dobra, wyszła. A, znowu weszła!
Nie, nie zdążyłem jej zamknąć.
Dobra, wyszła znowu.
Zamykaj szybko drzwi.
Nie mam jak, bo mam dziecko w ręce.
No to kosa. No to kosa. Idź odkładaj dziecko. Szybko, szybko, szybko.
Czy to dziecko może nie płakać? Jak to dziecko płacze, to nie możemy się wtedy chować. Wywala cię automatycznie z szafy.
Ona gdzieś wchodzi. Tutaj, zamykaj okno szybko. Dobra, i marzniemy. Ja muszę lecieć. Chodź, zamkniesz mi drzwi zaraz od razu. Dawaj, dawaj, musimy współpracować. Biegnie. Uważaj.
Szybko!
Zamykaj. Dobra.
Okno mi tu otwiera! Wylupiaj! Ty, ona se sama okna otwiera.
Dobra. Jest dobrze, jest dobrze. Co prawda na razie minęła jedna godzina. Musisz zakręcić zaraz dziecku tam.
3 sekundy, a jak to przestanie grać, to dziecko zacznie płakać. A jak dziecko będzie płakać, to wtedy się nie mamy jak schować, bo jeśli dziecko płacze, to jak chcecie się schować, to automatycznie was wywala z szafy.
Pomocy, zamykaj drzwi.
Nie da się.
Uciekaj, bierz dziecko.
Biorę.
Ja w szafie, dobra.
A!
Ja pierdzielę.
Ej! Dobra, weszłam. Już mnie dopadła, ale udało mi się uciec. Dobra, wyszła.
Dobra, ja idę szybko zamknąć.
To szybko.
O nie, tu są drzwi otwarte. Nie!
Jezu! O nie, dziecko zaraz zacznie płakać! Tam było 10 sekund. Dobra, wyszła. Idź zamykaj, zanim ja wyjdę.
Jest blisko. Nie.
Dobrze, że nie wyszłam z tej szafy, widzicie? Czemu ona mi do szafy weszła? Dobra, wyszła. Zamykaj szybko i idź rozpalaj w piecu.
Ona wbiega tu, ale jest lipa, co tu się dzieje?
Dobra, jeszcze zdążyłam zakręcić pozytywką, ale zamarzniemy. Ej, jesteśmy wszyscy razem w jednej szafie.
Czekaj, bo
Biegnij szybko rozpalać. No i zamarzniemy.
mnie dorwała i zostałem skosowany.
Mnie nie, ale padłam z zimna.
No i porwała nam dziecko.
Mówiłam ci, żebyś rozpalał w piecu.
No nie mogłem rozpalić w piecu.
Widzicie, jakim on byłby ojcem? Miał jedno zadanie, jedno zadanie. Ja cały czas z dzieckiem biegałam, szafy se musiałam sama otwierać, a ten nie mógł dopilnować durnego pieca. Niezły z ciebie ojciec. No nic, tak jak widzieliście, niestety przez Milana nie udało nam się przejść tej gry, ale za to wy teraz możecie przejść do oglądania następnych filmów, które w tym momencie wyświetlają wam się na ekranie, ponieważ znikną one za 3, 2, 1.